Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bromek cynku. W poprzednim filmie zrobiłem pokazowo baterię bromkowo-cynkową, w której to właśnie elektrolitem był roztwór bromku cynku. 2,5 molowy roztwór bromku cynku. I dzisiaj pokażę Wam właśnie, jak zrobić bromek cynku w takim samym stężeniu, 2,5 molowym. To znaczy nie zrobimy czystego związku w postaci sypkiej, tylko on będzie rozpuszczony już w wodzie. Sam bromek cynku, jeżeli chcielibyście zakupić, no to jest, musielibyście sięgnąć głębiej do kieszeni. 100 gramów bromku cynku kosztuje jakieś 215 zł, więc to jest drogi związek chemiczny, a ja Wam pokażę w tym filmie, jak siedmiokrotnie taniej można go spokojnie zrobić z dwóch znacznie tańszych związków chemicznych. No i pierwszym związkiem chemicznym, który nam będzie potrzebny do tego celu, to będzie siarczan cynku, a drugi to będzie bromek potasu. I jak sobie rozpuścimy w wodzie te dwa związki chemiczne, to zajdzie reakcja podwójnej wymiany. Potas zamieni się miejscem z cynkiem. No i powstanie siarczan potasu jako produkt uboczny. I teraz tak spojrzymy na to równanie reakcji chemicznej, no widzimy, że po prawej stronie czegoś jest więcej, po lewej jest znacznie mniej tych składników. Tak, patrząc od początku, mamy tutaj jeden cynk, po drugiej stronie też mamy jeden cynk, więc tutaj się zgadza. Tutaj mamy jedną cząsteczkę SO4, tutaj też mamy jedną cząsteczkę SO4, więc tutaj się zgadza. Następnie potas. Tu mamy jeden potas, no tu mamy dwa potasy, więc tutaj już nam się nie zgadza. Tutaj mamy dwa bromki, tu mamy jeden bromek, więc żeby zrobić bromek cynku w najczystszej postaci, tak? Tak, żeby nam te dwa reagenty nam przereagowały w czysty bromek cynku, żeby nie zostały jakieś inne produkty tej reakcji, musimy użyć dwie cząsteczki bromku potasu, żeby móc Uzyskać w miarę czysty bromek cynku. No właśnie, i tak jak spojrzycie na równanie reakcji chemicznej, to <clears throat> one zawsze dotyczą pojedynczej cząstki, może kilka cząstek bierze w tym udział, tak? Można powiedzieć, że takie równanie reakcji chemicznej dotyczy rzeczy, na których my fizycznie nie mamy wpływu. Co to oznacza? Że no nie widzimy pojedynczej cząsteczki siarczanu cynku. Nawet dwóch cząsteczek bromku potasu nie zobaczymy fizycznie. Nie jesteśmy w stanie łyżeczką wziąć dwóch bromków potasu, żeby wrzucić gdzieś tam, gdzie jest jedna cząsteczka siarczanu cynku. Właśnie to są mikroskopijne wielkości, tak? To są wielkości rzędów atomowych wręcz. No właśnie, a my działamy na znacznie w zupełnie innej rzeczywistości, w innym świecie, tak? Że bierzemy sobie na przykład, tak jak tutaj w tym przypadku, spójrzcie, mam na łyżeczce bromek potasu, tak? I teraz, no ile tu mam cząsteczek, tak? Wiem, że dwie cząsteczki muszę mieć i jedną cząsteczkę siarczanu cynku, żeby móc zrobić bromek potasu. Mam tutaj na łyżeczce jakąś no, sypką substancję. Wiem, że to jest bromek potasu, ale nie wiem, ile tutaj jest cząsteczek. No właśnie, nie musimy odkrywać świata na nowo, tak? Przez stulecia nauka, różni naukowcy, ludzie, którzy badali świat, no dokonywali pewnych odkryć, tak? I my dzisiaj wystarczy, że wpiszemy sobie w wyszukiwarkę dany związek chemiczny, dany atom, będziemy wiedzieć, ile on waży. A wiedząc, ile waży dany związek chemiczny, będziemy mogli określić ilość cząstek w danej masie tego związku, tego metalu i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, i tutaj przychodzi nam z pomocą pojęcie mola. Jeden mol to jest liczba. I zawsze chciałem, żebyście myśleli o tym jako o liczbie. Właśnie, no bo to jest liczba. Nie trzeba myśleć inaczej <laughs> w tym zakresie. Liczba olbrzymia. Mol to jest 602 tryliardy 214 trylionów 76 bilionów. No właśnie. Związku chemicznego, atomu, elektronów i innych takich indywidualności chemicznych. I tu jest tak, 602, 14, 0,76 i dalej jeszcze jest 15, 0.
Tak wygląda mol. To jest ta liczba. No i jeśli nazbieramy tyle, czyli 602 tryliardy 214 trylionów 76 bilionów cząsteczek siarczanu cynku, a wiemy, ile waży, właśnie wracając do tego, co powiedziałem wcześniej, że nie musimy odkrywać świata na nowo, że przez te wszystkie wieki no, doszliśmy do tego, że wiemy, ile waży pojedynczy elektron, wiemy, ile waży neutron, wiemy, ile waży proton. Wiedząc to, wiemy, z ilu protonów, neutronów i elektronów zbudowany jest na przykład metal taki jak cynk, wiemy, z ilu protonów, elektronów, neutronów zbudowana jest siarka i tlen, wiemy, ile mają elektronów, to będziemy mogli określić, ile waży jedna cząsteczka siarczanu cynku. A jak nazbieramy sobie 602 tryliardy cząsteczek siarczanu cynku, to będziemy i zważymy je, to będziemy wiedzieć, że one ważą 161,47 gramów. I to jest właśnie masa molowa tego związku chemicznego. Określana, napisana jest w taki sposób, gram na mol. Kiedyś nazywany mol był gramocząsteczką. Możliwe, że tutaj można byłoby się kłócić, tak, czy mol jest lepszą nazwą, czy gramocząsteczka jest lepszą nazwą, ale gramocząsteczka jest taką bardziej opisową nazwą, że ile w gramie, tak, ile w masie danego związku chemicznego jest cząsteczek, pojedynczych cząsteczek. I właśnie jak sobie wpiszecie jakikolwiek związek chemiczny, tak, siarczan cynku, bromek potasu, jaką ma masę molową. Trzeba zawsze szukać wtedy masy molowej. Masę molową bromku cynku to jest 119 gramów na mol. A siarczanu, przepraszam, bromku cynku to jest 225,19 gramów na mol. Czyli mówiąc inaczej, jeżeli odważymy sobie 225,19 gramów bromku cynku, to mamy mol. To mamy tyle cząsteczek tego związku chemicznego. I dzięki temu, dlatego mol jest taki ważny, dlatego został wprowadzony, dlatego jest tak potrzebny w chemii, bo mając te dane, określamy konkretnie, ile potrzebujemy gramów danego związku chemicznego, żeby móc stworzyć inny związek chemiczny w czystej postaci, tak? Że tutaj no to nie jest tak, że sobie wezmę na przykład jak tutaj dwa, właśnie tutaj widzicie, są dwa mole, czyli to muszę podwoić, to jest razy 2, czyli to będzie 238 gramów muszę odważyć, żeby zrobić 1 mol To jest 1 mol, 1 mol, 2 mole. 1 mol cząsteczek w tym przypadku. Cząsteczek, bo tak jak wspomniałem, molem mogło być ilość elektronów. Molem może być pojedynczy atom. Ile moli cynku potrzebuję, żeby stworzyć, ile moli siarczanu na przykład potrzebuję, żeby zrobić cząsteczkę siarczanu cynku, tak? No tutaj potrzebuję mol tego i mol tego. No. Tak to wygląda. Liczby, to są po prostu liczby. Więc no i teraz właśnie jest sytuacja taka, że ja muszę to rozpuścić na przykład w wodzie, tak? Żeby mogła zajść reakcja chemiczna między tymi dwoma związkami chemicznymi, muszę je rozpuścić w wodzie. Muszą powstać jony, które się połączą właśnie w tym rozpuszczalniku, jakim jest woda, i stworzą bromek cynku. I właśnie to pomaga w chemii. Mol pomaga w chemii, bo precyzyjnie odważając taką część, wsypując 161,47 gramów taką masę siarczanu cynku do litra wody, mam stężenie jednomolowe. Po prostu w litrze wody wiem, że mam mol cząsteczek, czyli 602 tryliardy cząsteczek siarczanu cynku. Jak rozpuszczę sobie w litrze wody obok gdzieś tam. Znaczy, tutaj źle teraz mówię, no nie mogę obok, bo zaraz do tego dojdę. Załóżmy, że mam litr wody, wsypuję 161 gramów, rozpuszczam siarczanu cynku, później wsypuję do tego litra 238 gramów bromku potasu. To mam właśnie tą proporcję, tak? 238 gramów przereaguje z 161 gramami siarczanu cynku i powstanie 1 mol siarczanu potasu i 1 mol bromku cynku. Jak odważę inne składniki, wezmę sobie na przykład, a tam pal licho ten mol, biorę, nie wiem, 100 gramów, w takim zakresie 100 gramów siarczanu cynku i 200 gramów bromku potasu wsypuję i no to niestety Wam już nie wyjdą tutaj czyste proporcje. Oczywiście przereagują, tak, powstanie bromek cynku, ale też zostaną inne składniki w tym elektrolicie i nie wyodrębnicie już czystego bromku cynku, a nawet jak będziecie chcieli to użyć w tym przypadku do baterii, to elektrolit nie będzie spełniał w 100% swojej funkcji taką, jaką ma spełniać w takiej baterii, bo nagle okaże się, że są inne składniki, są siarczany, jest jakiś bromek, jest potas, jest cynk i tutaj no, ten elektrolit będzie zakłócony. Dlatego mol jest tak bardzo ważny. Dlatego zawsze, jeżeli chcemy stworzyć nowy związek, patrzymy, ile moli potrzebujemy, No, to jest na zasadzie liczby, tak? 1, 1, tutaj 2. No, czyli 1 mol, a tu 2 mole musimy mieć, tak? Mając liczbę gramów, które wchodzą na mol, wiemy, ile musimy tej danej substancji użyć do tworzenia innego związku chemicznego. I teraz tak, no mam 238 gramów, tak, stężenie jednomolowe dotyczy litra wody zawsze, pamiętajcie, to jest podstawa, znaczy to jest taki punkt odniesienia, bo jeżeli macie jakieś zadanie do wykonania, musicie na przykład, jest zadanie, załóżmy, ile wody muszę dolać do dwumolowego roztworu czegoś tam, na przykład mam 200 ml dwumolowego roztworu jakiegoś tam, i ile muszę dolać wody, żeby mieć stężenie jednomolowe, tak? To jak skupicie się, stworzycie najpierw jednomolowe stężenie, czyli litr w litrze wody rozpuszczona jest masa molowa danej substancji, będziecie mogli bez użycia wzorów, bez użycia jakichś skomplikowanych przekształceń, które są zmorą już ludzi, którzy uczyli się chemii, uczą się chemii. Możecie naprawdę na kolanie, spokojnie, dłuższą metodą, ale możecie dojść do tego, ile tej wody trzeba dolać albo odjąć. Nie ma tutaj z tym problemu. W moim przypadku na przykład ja mam 100 gramów bromku, zakupionego bromku potasu <clears throat> i nie mam 238, więc muszę obniżyć ilość wody, którą użyję do stworzenia bromku cynku. No i obniżę ją dziesięciokrotnie, czyli z litra nie będę rozpuszczał takich ilości w litrze wody, tylko rozpuszczę dziesięciokrotnie mniejszej ilości, bo one będą dotyczyć objętości 100 ml. 100 ml, więc tutaj będę musiał rozpuścić 160, znaczy 16, no na zaokrągleniu 15 gramów, a tutaj będę potrzebował 23,8 gramów. I to będzie stężenie jednomolowe. W tym przypadku, jak 16,15 gramów siarczanu cynku rozpuszczę w 100 ml wody, to będę miał też stężenie jednomolowe. I do tego muszę dosypać 23,8 gramów bromku potasu i to będzie stężenie dwumolowe. Tylko właśnie, jeżeli tworzymy jakieś związki, dobrze jest rozpuszczać reagenty w dwóch odrębnych miejscach, czyli w tym moim przypadku będę miał dwa słoiczki, w jednym rozpuszczone 16,15 gramów siarczanu cynku, a w drugim będę miał rozpuszczone 23,8 gramów bromku potasu, tylko że to będę miał rozpuszczone w 50 ml wody.
Bo wtedy jak połączę te dwie pięćdziesiątki, dwie pięćdziesiątki dają setkę, tak? No i wtedy mam stężenia właśnie takie, jakie mieć powinienem. Czyli będę miał w 100 ml molowy roztwór siarczanu cynku i dwumolowy roztwór bromku potasu. I to będzie na zasadzie takiej, że z jednego słoika przeleję 50 do drugiego, jednego związku do drugiego i one właśnie wtedy po prostu przereagują. No właśnie. I będę miał w 100 ml, już nie będę miał bromku potasu i siarczanu sodu, tylko będę miał 1 mol bromku cynku i 1 mol siarczanu potasu. I teraz kolejne pytanie. Skoro mam w 100 ml 1 mol 1 mol bromku potasu, a w poprzednim filmie mówiłem, że najlepszym elektrolitem dla zastosowań do baterii bromkowo-cynkowej jest stężenie 2,5 molowe, to teraz co muszę zrobić, żeby ze 100 ml jednomolowego stężenia bromku cynku zrobić stężenie 2,5 molowe? No muszę zagęścić ten roztwór, czyli muszę zabrać wodę. A wodę w takim zakresie najlepiej jest zabrać, odparowując ją. Więc teraz ile muszę odparować wody ze 100 ml wody, żeby mieć 2,5 mola, 2,5 molowe stężenie bromku cynku. 100 ml podzielić na 2,5 da nam 40 ml. Czyli ze 100 ml muszę odparować 60 ml wody. I wtedy zostanie mi 40 ml wody, 2,5 mola ZnBr2. Tylko to jest takie właśnie na papierze. Bo wiadomo, że jak wrzucimy do litra wody, do 100 ml 16-15 gramów siarczanu cynku. Jak wrzucimy po prostu stężenie molowe, jednomolowe, to jest rozpuszczenie tej masy molowej w litrze wody. Taka jest definicja. Tylko że jak wsypiemy do litra wody coś, inną masę, to zwiększy nam się troszeczkę objętość, pamiętajcie. Więc to nie jest tak, że to będzie idealnie 40 w tym przypadku mililitrów wody 2,5 molowego roztworu. Nie, to będzie troszkę mniej. Dlatego, że tutaj mamy dodatkową masę, która no, prawo Archimedesa, tak, wrzucić coś do wody, no woda się podniesie, tak, to tak właśnie wygląda. Więc tutaj nie będzie to do końca tak wyglądać, ale jesteśmy w stanie dość precyzyjnie stworzyć właśnie w ten sposób bromek cynku. I to będzie czystość grubo ponad 95%.
Jak tego dokonać, zaraz Wam pokażę. No i tak właśnie to wygląda. W jednym słoiczku mam 50 ml wody, w drugim mam 50 ml wody, w tym mam rozpuszczone 23,8 gramów bromku potasu, a w tym mam rozpuszczone 16,15 gramów siarczanu cynku. Wystarczy po prostu połączyć te dwie objętości z tymi dwoma substancjami i tutaj mamy do dyspozycji bromek cynku i siarczan potasu jako produkt uboczny. No właśnie, i teraz ok, zaraz położę ten słoik na kuchence, odparuję wodę, tutaj sobie zaznaczyłem, już widzicie tą linię ciemną, tyle to jest właśnie 40 ml powinno być, więc tyle wody ubędzie. I co się wydarzy? Jak sobie poszukacie, ile gramów siarczanu potasu rozpuszcza się w wodzie i porównacie to z bromkiem cynku, no to zauważycie, że no, w takiej samej objętości wody można ponad 30 razy więcej bromku cynku rozpuścić w wodzie niż siarczanu potasu. I właśnie ta właściwość spowoduje, że w sytuacji ubytku wody, zagęszczania się tej mieszaniny tych dwóch związków chemicznych, no bardziej rozpuszczalna substancja pozostanie w wodzie, a ta mniej trudniej rozpuszczalna będzie się wytrącać. I zobaczycie, że siarczan potasu po prostu będzie się wytrącał, a w cieczy pozostanie nam bromek cynku. I w ten sposób, w bardzo prosty sposób wręcz, będzie można później oddzielić te dwie substancje. Po prostu zlewając to, co zostanie w tej cieczy, będę miał około 2,5 moli bromku cynku, a siarczan potasu zostanie jako produkt stały. Idę stawiać to na kuchenkę. No dobrze, włączamy kuchenkę. Wstawiamy nasz roztwór. No i jak odparuje do tego poziomu, będziemy mieć to, co chcemy uzyskać, czyli bromek cynku w postaci takiej bardziej użytecznej, który wykorzystamy do stworzenia akumulatora bromkowo-cynkowego. No, spójrzcie, już powoli ładnie zaczyna parować. Uchodzi woda z naszego roztworu.
No, udało się. Odparowałem wodę. Spójrzcie, już powoli wytrąca się na dole stały osad biały. To jest właśnie siarczan potasu, a w cieczy rozpuszczony jest bromek cynku. Teraz jeszcze to schłodzę bardziej do temperatury no już takiej pokojowej i zobaczycie, jak to będzie wyglądać. No, wsadziłem do lodówki ten słoik. No, ale wszystko się już wykrystalizowało. Bromek cynku, więc tu mam filtr z ekspresu do kawy, papierowy filtr. Do olejka i spójrzcie, ile mam siarczanu potasu. No, a tutaj zbieram rozpuszczony bromek cynku. Gotowy elektrolit do stworzenia baterii. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!